Cześć Wam, oto 110 litrów, które właśnie przygotowuję do restartu. Musiałem dołożyć mały filtr, ten, który zbudowałem, działał dobrze, jeśli działał, to znaczy, no, wykonanie słabe, niestety trochę się porozklejał. Spowodowało to to, że woda sobie tam wpływała i wypływała, którędy chciała. No i przestało to wszystko funkcjonować tak, jak należy. Jak widzieliście przed chwileczką, zbiorniczek ma się nie najgorzej, ale mimo wszystko no nie może to tak zostać. Zrobię to od nowa, zrobię to ze szkła, już nie z tej pleksy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Biorę się za restart.
No i jesteśmy po. Słuchajcie, no ze względu tam, że troszkę mi się nałożyło rzeczy. Miałem w ogóle zrobić dwie części, jak restartuję ten zbiornik, później go zakładam na nowo. No, ale trochę rzeczy mi się pojawiło. Zacząłem ten restart, później parę innych rzeczy w domu musiałem porobić, praca i tak dalej. Nie było czasu, kiedy to wszystko nakręcić. Robiłem czasem niektóre rzeczy w biegu, tak jak wklejanie tych szyb tutaj, które zaraz Wam pokażę, do filtra. Tu gdzieś wróciłem z pracy, szybko to zrobiłem, pojechałem gdzieś dalej, no czasem tak bywa, ale opowiem Wam o tym zbiorniku, co i jak tutaj zrobiłem. Więc 110 litrów, ziemia ogrodowa, filmików jest masa na YouTubie, też je oglądałem, z nich się uczyłem, więc nie będę tego powielał. Ziemia ogrodowa pod piaskiem i żwirem. Piasek i żwir dlatego, że sam piasek jest troszeczkę za gęsty dla korzeni niektórych, no, dla korzeni roślin, więc pod spodem jest troszeczkę grubszy żwir. Kilka roślin i to wszystko. Na razie wygląda to słabo, ale liczę, że natura sama ułoży jakiś ładny, powiedzmy, aquascaping. Myślę, że za 3-4 miesiące powinno to już całkiem fajnie wyglądać. No i tyle. Ryby te, które były, pozostały tutaj. Z takich ciekawostek, tak jak widzieliście wcześniej na tym takim skrócie, troszeczkę tego podłoża starego, które tutaj było, zebrałem. Nie płukałem go w ogóle. Przełożyłem tylko do misek i później przy zakładaniu akwarium z powrotem to podłoże tutaj włożyłem. Wszyscy wiemy, że w podłożu żyje bardzo dużo bakterii, pozytywnych bakterii nitryfikacyjnych. Także nie chciałem, wiecie, tego wszystkiego wyczyścić, a przejrzystość wody nie miało, to, że nie wypłukałem tego żwiru, nie miało żadnego wpływu. Tak samo media filtracyjne, nie płukałem ich w ogóle, nawet w wodzie akwariowej. Po prostu przełożyłem do misek, część do mniejszego akwarium, tam gdzie były ryby, tak żeby to podtrzymać. I później po założeniu tego akwarium od razu włożyłem to do filtra. Także można by powiedzieć, że moje akwarium już ma pełny cykl, jest już tak jak powinno być. Wiecie, tu jest kranówka. A to jest kranówka, ryby tu były wpuszczone po 3 dniach, pod spodem jest ziemia, była zrobiona jedna tylko duża podmiana wody. Po 2 dniach ryby są w środku, nic się nie dzieje. To właśnie jest zasługa tego, że media już były, brakuje mi słowa, ale zasiedlone bakteriami, tak samo i stare podłoże zostało użyte.
Dzięki temu mogłem tak szybko tutaj wpuścić wszystkie swoje ryby. Za chwilę Was oprowadzę tak w cudzysłowie po tym zbiorniku, co jak zrobiłem parę zmian w sposobie przepływu wody przez filtr. Jeden z użytkowników, z osób, które oglądały wcześniejsze moje filmy, zaproponowały, aby wlot wody był z góry. No i tak testowo sobie to zrobiłem. Także zapraszam Was, zrobię taki mały przejazd kamerą, co i jak wygląda. Także ciężko mi jest tutaj pokazać, jak akwarium stoi pod skosem. Woda wpada tutaj do góry, zaraz Wam to pokażę. Przelatuje na dół. Tu jest przerwa. Sorry za wykonanie, ale tak jak mówiłem, robiłem to szybko, nie ma to też dużego znaczenia. Nie zostanie tak na zawsze. Tu jest przerwa, w tej przerwie idealnie mieści mi się grzałka. Woda idzie do góry. I tu spada z powrotem na dół. A tu na dole taka oto mała pompeczka, 450 litrów na godzinę. Tłoczy wodę do akwarium. Kręcę z ręki, sorry, ale tak jak mówię, jest tu ten. Tłoczy wodę, proszę bardzo. Tutaj i tutaj. A woda wpada, żebyście sobie to mogli lepiej wyobrazić. Proszę. Tu jest skos ścięty. Zobaczcie, słabo to widać. Tutaj woda wpada i od razu przez te gąbki przenika. Fajne jest też to, że jakby to jakaś rybka wpłynęła, to tu jest zaraz gąbka na nie, nie pójdzie tam na dół. Tak samo liście czy jakieś zanieczyszczenia. Fajnie się zatrzymuje, może łatwo to wyczyścić. Ach tak, no i najważniejsze, całość w ogóle jest, wiecie, to jest jak skała, nie? To już się nie rusza. To jest tak wklejone, że na pewno będzie problem, żeby to zdemontować. Zbiorniczek prezentuje się w całości tak. I tak zostanie na troszkę dłużej. Zobaczymy, jak, że tak powiem, sama natura go sobie urządzi. Ja lubię takie zarośnięte zbiorniki. Na dole mam prawie pusty, więc chociaż ten pozostawiam, aby ładnie sobie obrósł roślinami. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam i do zobaczenia.